Pierwsza korzyść dla dziecka to doskonała znajomość matematyki i systemów liczbowych. Uczniowie Abacusa wręcz kochają matematykę. A co zyskuje rodzic? Dziecko, które potrafi liczyć szybciej niż rówieśnicy i pewność, że dziecko będzie świetnie radziło sobie z matematyki w szkole. I co bardzo ważne, pokocha matematykę, nawet jeśli nigdy jej nie lubiło. Matematykę przecież musi znać każdy i zdać każdy w szkole. Egzamin po ósmej klasie, egzamin maturalny. Zapraszam na kurs, zapraszam do odwiedzin naszych placówek w w w kropka smart kids kropka sowa kropka t u, w w w kropka brainy polska kropka com. Do zobaczenia.